Dzień dobry, moi drodzy. Nazywam się Viacheslav zarutskii, uciekłem z Rosji, aby powiedzieć prawdę o tym kraju i teraz czekam na ochronę międzynarodową w Polsce. Wczoraj, w niedzielę i dzisiaj też poniedziałek, Putin z Łukaszenką spotkali się w Petersburgu. I dzisiaj posłuchajmy, co to była za rozmowa. Zaczynamy!
23 lipca Łukaszenka poleciał do Petersburga na rozmowę z Putinem, bo Łukaszenka jest zaniepokojony gospodarką swojego kraju, PMC Wagner, który nie jest posłuszny Łukaszence, a także ma wiele pretensji do Polski. O tym wszystkim będą dziś rozmawiać. Na początek Łukaszenko zaczął oskarżać NATO o wciągnięcie Polski w wojnę z Ukrainą.
Результатов нет. Что дальше? Они, это вы очень точно сказали недавно, они начали подключать Польшу.
Oni, jak pan bardzo trafnie ostatnio powiedział, zaczęli angażować Polskę i aktywnie angażują najemników.
И активно подключают наемников. Специально привез вам карту о переброске вооруженных сил Польши к границам союзного государства, о чем вы говорили.
Specjalnie przyniosłem panu mapę przesunięcia polskich sił zbrojnych do granic państwa związkowego, o czym pan wspomniał.
Мы видим, готовится почва.
Widzimy, że grunt jest przygotowywany.
Допустим, одна из бригад место свое нашла в 40 километрах от
Powiedzmy, że jedna z brygad znalazła swoje miejsce 40 kilometrów od Brześcia.
Стояли километров 500,
Byliśmy oddaleni o 500 kilometrów, ale przesunęliśmy się o 40 kilometrów.
на 40 километров. Карту я покажу, мы это все видим. И чуть больше 100 километров от Гродно вторая бригада перебрасывается, дивизия.
Pokażę mapę, wszystko widać. A nieco ponad 100 kilometrów od Grodna przenoszona jest druga brygada.
Пока бригады подошли, открыли они ремонт леопардов, поляки на своей территории, и Rzeszów активизируется аэродром, куда американцы перебрасывают технику, и затем она перебрасывается на территорию Польши.
Oni mają dywizję, ale na razie przyjechały brygady. Polacy otworzyli remont Leopardów na swoim terytorium, w Rzeszowie uruchamiane jest lotnisko, gdzie Amerykanie i inni przerzucają sprzęt, a potem jest on przerzucany na ich terytorium.
Подключение наемников и так далее.
Połączenie najemników i tak dalej jest tym, co dotyczy Polski.
Это что касается Польши. Я сейчас объясню, почему я хочу обратить ваше внимание на данный вопрос.
Wyjaśnię teraz, dlaczego chcę zwrócić uwagę na tę kwestię, chociaż jeszcze raz podkreślam, bardzo słusznie i trafnie powiedział pan na posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa.
Хотя я еще раз подчеркну, вами было на Совете Безопасности очень правильно и точно сказано. Естественно, Польша поставила вопрос, что взамен.
Oczywiście Polska postawiła pytanie, co w zamian? To jasne, pieniądze, broń, to jasne.
Ясно, деньги, вооружение, это понятно. Но сейчас вы тоже отметили, очень много разговоров по частям принять Украину в НАТО.
Ale teraz, jak pan również zauważył, dużo się mówi o przyjmowaniu Ukrainy do NATO kawałek po kawałku.
Что за этим стоит?
Co się za tym kryje?
Это дымовая завеса.
To zasłona dymna.
А там стоит за этим то, что было сказано.
Stoi za tym to, co powiedziałeś.
Западная Украина и Западная Беларусь, естественно.
Zachodnia Ukraina i zachodnia Białoruś, oczywiście, ale teraz mówimy o Polsce.
Но сейчас о Польше идет речь. Оторвать этот кусок западной Украины.
Chcą oderwać ten kawałek zachodniej Ukrainy, pod pozorem przyjęcia do NATO, aby ludność przyszła, chcą oderwać zachodnią Ukrainę i przyłączyć ją do Polski.
Это под видом принятия в НАТО, чтобы население зашло. Они хотят оттяпать Западную Украину и Присоединить к Польше. Это за участие поляков, активное участие в этой операции против, естественно, войск Российской Федерации.
To jest zapłata za aktywny udział Polaków w tej operacji przeciwko, oczywiście, wojskom Federacji Rosyjskiej. Amerykanie to popierają.
Американцами это поддерживается.
Mówiłem o tym dawno temu, widzieliśmy to pół roku temu i rozmawialiśmy o tym wcześniej.
Поэтому я как-то вам давно уже говорил, полгода, мы же это видели полгода тому, и предварительно это обсуждали.
Dlaczego to wszystko powiedziałem? Dla nas, Władimirze Władimirowiczu, jest to nie do przyjęcia.
Нам, Владимир Владимирович, все это сказал, нам
Oderwanie zachodniej Ukrainy, rozczłonkowanie Ukrainy i przekazanie ziem Polsce jest nie do przyjęcia.
отрыв Западной Украины, расчленение Украины и передача земель Польши неприемлемы.
A jeśli zachodnia ludność Ukrainy będzie tego potrzebować, wtedy oczywiście pomożemy Polakom. O tak, pomożemy Ukrainie, jeśli tak się stanie, wesprzemy ich w każdy możliwy sposób.
Украине, да. Если так будет, мы будем их поддерживать всячески.
To niedopuszczalne, bo jesteśmy narażeni na militarne wpływy Bałtów i Polaków od zachodu, a okaże się, że także od południa.
Это неприемлемо, потому что мы оказываемся Западом, подвержены прибалты и поляки влиянию их военному. И оказывается, что и союзное государство все равно, как вы сказали, нам придется защищаться.
Jak pan powiedział, nadal będziemy musieli się bronić. Dlatego takie podejście jest nie do przyjęcia.
Поэтому подобные подходы неприемлемы.
To jest to, co dotyczy naszej agendy bezpieczeństwa, na czym nam zależy.
Это что касается нашей политики безопасности, то, что нас волнует.
Nie mówię o zachodniej Białorusi, chcę tylko podziękować.
Я по Западной Беларуси не говорю, просто хочу вам сказать.
Jest pan w ogóle pierwszą osobą w Rosji, która mówi o tym otwarcie, jasno i zrozumiałe.
Вообще первый в России человек, который об этом сказал открыто, четко и понятно.
Boże broń przed agresją na Białoruś, to jak agresja na Rosję.
Не дай бог агрессию против Беларуси, как против России, учитывать в строительстве наших вооруженных сил.
Bierzemy to pod uwagę w organizacji naszych sił zbrojnych.
Następnie z jakiegoś powodu zaczyna narzekać, że PMC Wagner go nie słucha, chociaż nie rozumiem, co Putin ma z tym wspólnego. Oni też go nie posłuchali i pojechali do Moskwy, a sam Łukaszenko zniechęcił Prigożyna do walki z Moskwą i zaprosił ich do swojego kraju. Nawiasem mówiąc, dziś 10. konwój z oddziałami PMC Wagner przybył na Białoruś do bazy wojskowej. Krótko mówiąc, Łukaszenko skarży się Putinowi na PMC Wagner, ale osobiście uważam, że jest to specjalna prowokacja polskich władz przed wyborami w Polsce.
Ну и, может быть, и не следовало было говорить, но скажу, что нас начали напрягать вагнеровцы.
Może nie powinienem tego mówić, ale powiem, że Wagnerowie zaczęli nas stresować.
На Запад, разрешите нам.
Proszą o wyjazd na zachód, pozwólcie nam.
Вам зачем на Запад? Ну, и втихую мы же контролируем, что происходит.
Powiedziałem, dlaczego chcecie jechać na zachód?
Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Więc oni mówią, kontrolujemy to, co się dzieje, jedźmy na wycieczkę do Warszawy i Rzeszowa.
Жешув для них неприемлемо. Они воевали Артемовском, они же знают, откуда шла военная техника.
A Rzeszów jest dla nich nie do przyjęcia. Walczyli pod Artemiwskiem i wiedzą, skąd pochodzi sprzęt wojskowy, i mają to w sobie, Rzeszów to kłopoty.
И у них вот это внутри сидит. Жешув – это беда. Конечно, я держу их в центре, как договорились, Беларуси.
Oczywiście trzymam ich, zgodnie z umową, w centrum Białorusi, nie chciałbym ich tam przerzucać, bo nastroje mają złe i, prawdę mówiąc, wiedzą, co się dzieje wokół państwa związkowego.
Не хотелось бы туда их передислоцировать, потому что настроения плохие. И надо отдать должное, они знают, что вокруг союзного государства.
To tylko dotyk.
Но это так, Поэтому мы будем всячески противодействовать этому.
W związku z tym będziemy się temu przeciwstawiać w każdy możliwy sposób i proszę, aby spojrzeć na te kwestie również w kontekście naszego wsparcia dla zachodniej Ukrainy.
И я прошу, чтобы вы тоже посмотрели нашей поддержки уже по Западной Украине.
Następnie Łukaszenko mówi, że gospodarka w kraju ma się bardzo dobrze, ale nadal prosi Putina o pomoc.
Что касается экономики, я уже говорил об этом. Я бы хотел попросить вас еще раз, чтобы наши правительства продумали план экономический.
Jeśli chodzi o gospodarkę, już o tym mówiłem, chciałbym ponownie poprosić, aby nasze rządy przemyślały jakiś plan gospodarczy.
Я для себя записал суть, опора на Не под кого, мозгов хватает,
Zapisałem go sobie, istotą jest samodzielność. Nie będziemy się nikomu kłaniać, mamy wystarczająco dużo rozumu, więcej niż wystarczająco zasobów i musimy zbudować plan rozwoju naszej ojczyzny, jak mówię, dwa państwa, jedna ojczyzna, i możemy to zrobić.
достаточно. Надо выстроить план развития нашего одно отечество, и это можем сделать. Основные силы здесь, в России, если наше правительство такой,
Ale główne siły są tutaj, w Rosji, od dawna i jeśli nasze rządy opracują taki plan, to będzie dobrze.
даже если где-то чуть-чуть нам плохо, нас поймут, потому что они будут видеть тоннель.
Nawet jeśli będzie trochę gorzej, to ludzie nas zrozumieją i poprą, bo zobaczą światełko w tunelu.
Более того, мы же уже начали
Co więcej, zaczęliśmy już robić pewne rzeczy, mikroelektronika, kosmos i inne rzeczy, rolnictwo, i wszędzie widzimy dobry wzrost.
космос и прочее, сельское хозяйство, везде мы видим хороший рост. Так надо это план значит,
Musimy więc ujednolicić ten plan, wyznaczyć osoby odpowiedzialne, a naszą pracę wykonamy strategicznie.
на это сделаем свою работу стратегически.
To jest to, o czym chciałem z wami porozmawiać, nie będziemy w stanie zrobić tego w jeden dzień.
Поэтому я хотел с вами обсудить, мы не поэтому завтра у нас еще уйдет время.
Jutro będziemy mieli więcej czasu.
Я так понимаю, что вы
Rozumiem, że znajdziesz dla nas czas na rozmowę.
мы поговорили.
Oczywiście, zmieniłem niektóre z moich planów. Możemy spędzić razem 1,5 lub 2 dni.
Po dialogu Łukaszenko i Putin udali się do córki Szojgu, która pokazała im, jak wydaje pieniądze obywateli Rosyjskiej Federacji na niektóre muzea o tematyce morskiej. Chociaż wszyscy rozumieją, że zostały one zbudowane łącznie w celu prania brudnych pieniędzy. Następnie Łukaszenko i Putin udawali, że wierzą w Boga i dla pięknego obrazu na kanałach telewizyjnych modlili się i jak porządni królowie wyszli do ludzi. Ale najciekawsze jest to, że Putin znowu nie bał się zachorować na koronawirusa i pozwolił ludziom go dotknąć.
Владимир Владимирович, еще одну фотографию с Сашей. Давай, Саша. Пожми руку.
А как же карантин?
Руку пожми.
А как же карантин?
Нет у нас карантина. Спасибо большое. Здоровья вам.
Ну, между двумя президентами повезет.
О, точно!
Спасибо.
Спасибо вам большое. Дай Бог вам здоровья. Крепитесь.
Все, расходимся, расходимся. Давайте, давайте, назад, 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 шире, шире.
Taki cyrk miał miejsce w tej niedzielę w Federacji Rosyjskiej. W środę opowiem o dwóch kolejnych ważnych wiadomościach.
Cóż, dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmiku. Dziękuję bardzo za subskrypcję na PATRONITE, na mój drugi kanał o próbowaniu tych racji żywnościowych z całego świata. I do zobaczenia.
Pół. Używał tego pół. O, smak bardzo, bardzo taki ostry. Dobra. I teraz spróbujemy to wszystko z tym chlebem. Z tabasco. To po prostu niesamowite.